Spokojnie sobie skręcać.
No. A pamiętasz, jak było na tym, na krakowskim przedmieściu, jak karetka chciała przejechać i ni cholery.
No. Tak, i tragedia. I
Czyli gdzieś tutaj ten punkt, tak? Tutaj jest zatoczka ewentualnie.
myślę, że w tej zatoczce lepiej być.
No.
Ta zatoczka była idealna, prawda? 56 metrów miała szeroko pobocz.
Tak, bo tam były trzy pasy, a tutaj zwęża się do dwóch pasów.
Tak. Czyli to był punkt na 17,5 kilometr. No bo tutaj tu jest za wąsko.
Tak, tutaj jest wąsko, zdecydowanie.
I za krótko, nie? Tam było dłużej o wiele.
Tutaj jest przystanek, zatoczka, ale za wąska. Tutaj się nie da zaplecza zrobić.
Tu ewentualnie do skrętu w prawo można było jeszcze, jak mieliśmy jeszcze.
Ale zobacz, tam jest od razu dół i no, postawić paletę z napojami.
Tak, ale no właśnie, będzie problem z postawieniem, zgadza się. Czyli tylko musimy tutaj zamknąć też Kieślowskiego.
O, Kieślowskiego, tak?
Tak. Chyba że tu, ale tu też.
No to tu centralnie 18 km będzie.
No i dobra, i będziemy skręcali teraz w prawo na ulicę Przyczółkowską.
Prawo.
No i tu też oczywiście sędzia na pewno.
Tak. Tu
Aleja
Obstawi.
sędzie, tu musimy odgrodzić, żeby oni już biegli w prawo.
Wilanowską jeszcze.
Tu trzeba postawić kilka płotków i żeby wiedzieli ludzie i tam sędzia na początku płotków nawet, żeby stanął, że teraz skręcamy w prawo. To też musi być sędzia, żeby nie biegli nie skracali sobie po krawężniku. Tak, tylko ulicą. Tu też trzeba pamiętać o Klimczaka, żeby zamknąć.
Na Przyczółkowskiej też 20 km będzie.
No i cały czas prosto teraz biegniemy jeszcze Przyczółkowską.
Znaczy zamknąć w sensie ruchu drogowego.
Tak. Tu się nic nie dzieje, czyli
Bo tam nie pobiegną na pewno.
nic nie trzeba odgradzać, nic nie trzeba taśmować, bo nawet nie ma gdzie.
I teraz który kilometr mamy?
20 km teraz będziemy szukali.
To już